Że anioł wszedł do Maryi, nie do domu Maryi, nie do pomieszczenia, w którym była Maryja, tylko wszedł do Maryi. I teraz to nie jest tekst, który jest napisany jako mitologia albo jako jakąś przypowieść, ale jako tekst, który opowiada nam o historycznym wydarzeniu, który stara się, żeby jak najbardziej rzetelnie przedstawiać nam sytuację. Jednak to widzenie anioła, to doświadczenie jego obecności, to musiało wypływać z tej gotowości, z tej wewnętrznej otwartości na to, żeby anioł rzeczywiście napełnił Maryję, Najświętszą Maryję Pannę. Że to było podstawą tego wszystkiego. Więc żeby Maryja mogła zobaczyć tego anioła swoimi oczami, to najpierw musiało mu pozwolić wejść do swojego serca. I w taki sam sposób, kiedy jesteśmy na Eucharystii, jesteśmy w stanie pewne rzeczy odkrywać, chociaż może nasze ludzkie oko ich bezpośrednio nie widzi. I pięknym przykładem tego jest, kiedy na mszy świętej wspominamy wszystkich świętych, wszystkich aniołów. W szczególny sposób pierwszej modlitwy eucharystycznej. Przed swoim duchowym okiem widzę, jak ci wszyscy apostołowie po kolei się gromadzą przy tym ołtarzu, a potem kolejni święci, ci, którzy dalej to przekazali, męczennicy, którzy oddali swoje życie dla Pana Jezusa. I tutaj widzimy, my jako ludzie nie jesteśmy w stanie rzeczy przeżywać tylko duchowo. Nasze ciało nie jest tylko takim dodatkiem, które czasami może się przydać, ale zasadniczo jest jakimś utrapieniem. Tylko my jesteśmy rzeczywiście połączeniem ciała i duszy. I patrząc sobie na Ewangelię według świętego Jana, na ten 6. rozdział i na reakcję uczonych w piśmie, kiedy słyszą o tym, że mają spożyć ciało Pana Jezusa, a tak jak wczoraj wspomniałem, to chodzi o konkretne, tak, przedstawienie, to dla nich nawet nie było największą przeszkodą, albo największą rzeczą do przekroczenia to, żeby jeść jakieś mięso, ale połączenie tego z myślą o tym, co też wyraża Jezus Chrystus, że tutaj Bóg staje się nam bliski przez to, że każe nam spożywać konkretne mięso, konkretne ciało, ciało, które stało się, Bóg, który stał się ciałem. To było to, co ostatecznie prowadzi do tego, jaki jest sens w tych Twoich słowach. Dlaczego uważasz, że to jest konieczne do zbawienia? Co cielesność ma wspólnego? I to nie chodzi o to. Żydzi traktowali nasze ciało jako częścią w drodze do zbawienia. Tylko zasadniczo to ciało nie było pomocą, nie było tym, co powoduje, że duch się wznosi, ale wręcz przeciwnie, było tym, co było powodem nieczystości, co domagało się ciągłego oczyszczenia.
To domaga się tego, żeby nad nim ciągle pracować. I tutaj zbawienie przez ciało, zbawienie przez cielesność, to jest rzecz, która była nie do przyjęcia dla tych uczonych w piśmie. I dlatego odrzucają Pana Jezusa. To jest w pierwszym rzędzie odrzuceniem wcielenia Boga. Odrzuceniem tego, że Bóg może się stać człowiekiem, że może nam się stać taki bliski. I sprawa jest taka, to był problem, który bardzo mocno nie tylko dotknął uczonych w prawie, ale także dotknął wspólnotę, w której żył święty Jan. A mianowicie była taka herezja gnostycka, która mówiła o tym, że nasze ciało nie jest ważne, że można deprecjonować nasze ciało, że to, co jest istotne, to jest nasza wiedza, to jest gnozis, to jest nasze poznanie. Jeśli tylko poznamy, jeśli tylko zrozumiemy, to wszystko będzie fajnie. I tutaj Jan podkreśla dla swojej wspólnoty konkretnej, w której przeżywa Eucharystię, wcielenie i zrozumienie wielkiej powagi, wielkiego znaczenia cielesności Chrystusa, ale także wcielenia tej cielesności, którą każdy z nas posiada. Jest niesamowicie istotne, jest ważne, żebyśmy to w taki sposób przeżywali. Wczoraj na seminarium naukowym, rozmawiając z księdzem profesorem, promotorem, to on wspomniał o tym, że gnostycyzm to nie jest tylko sprawa przeszłości. To jest tak naprawdę to, co przeżywamy do naszych czasów. To znaczy gdzieś takie podejście do tego, że oddzielamy naszą cielesność od naszej duchowości. Traktujemy je jako osobne części. I z tego powodu, że w naszych czasach u pewnych ludzi ta duchowa część całkowicie umarła, no to w takiej sytuacji co robią? Całkowicie się koncentrują na tej cielesności. Jeśli ktokolwiek im ingeruje w to miejsce, w tą ich cielesność, która nie jest podwyższona, która nie ma swojej wartości, no to wtedy trzeba upiększać ją, trzeba o nią dbać, trzeba o nią walczyć, żeby ta przestrzeń wolności była jak największa, całkowicie gubiąc człowieka, który w wolności podejmuje decyzję. Bo jedna sprawa jest taka, że mogę pewne rzeczy robić, a inna sprawa jest taka, żebym ja robił to, a nie moje instynkty. Temat, który w zeszłym roku podjęliśmy, oddzielając właśnie taką przestrzeń wolności od naszej wolności jako takiej. Więc co jest ważne? Żebyśmy dobrze przeżywali Eucharystię, komunię.
Żebyśmy znaleźli swój własny sposób przeżywania, taki Boży sposób przeżywania siebie samych, jako ludzi, którzy składają się z duszy i ciała, w którym ani ciało nie jest tym, co panuje nad duszą, ani dusza nie jest tym, co panuje nad ciałem, ale w którym one tworzą prawdziwą jedność, w której współpracują ze sobą, w której nasz duch wydobywa z naszej cielesności to, co jest piękne, a nasze ciało prowadzi nas do tego, żeby nasza dusza się uświęciła. I dlatego tak ważny jest każdy sakrament, który jest połączeniem tych dwóch rzeczywistości, znaku zewnętrznego i wewnętrznej łaski. Mylą się ci wszyscy ludzie, którzy mówią o tym, co ja będę chodził do spowiedzi świętej, pójdę sobie do lasu i tam powiem Panu Bogu o tym, jakie to grzechy popełniłem. Po prostu nie rozumieją, jak funkcjonuje człowiek. I człowiek nie jest w stanie sobie sam ze sobą poradzić. Potrzebuje tej mocy, tej współpracy z Bogiem, współpracy z drugim człowiekiem, który będzie przedstawicielem Pana Boga. Dlatego tak ważne jest to przeżywanie Eucharystii konkretne. A duchowo będę przeżywał Komunię Świętą. Jeśli ktoś sakramentalnie ją nie będzie przeżywał, jeśli nie będzie dbał o to, żeby jak najczęściej przystępować do Komunii Świętej, to niech nic nie mówi o jedności z Chrystusem duchowej. Bo ta duchowa jedność powstaje z tego powodu, że mamy takie pragnienie, żeby w każdej możliwości przystępować do Komunii Świętej. Przeżywając ją w pełni, najlepiej codziennie. Duchowa Komunia Święta przeżywamy wtedy, kiedy pomimo naszego pragnienia nie jesteśmy w stanie być na Eucharystii. Kiedy jesteśmy chorzy, kiedy z powodu pracy, z powodu innych obowiązków nie możemy być. Ale kiedy tylko możemy, to idziemy na tą Eucharystię, na to sakramentalne przeżywanie. Bo wiemy, że Jezus Chrystus nie jest tylko duchowo obecny. On się wcielił, stał się człowiekiem, wziął ciało. I to nie byle z byle jakiego powodu, ale konkretnie po to, żeby nam być bliskim, żeby nam się dać, żebyśmy my Go spożywali. A nie tylko duchowo myśleli o tym, że tak jest. Bez takiego przeżywania Eucharystii nie może się zacząć życie wieczne w naszym życiu. Bez takiego przeżywania sakramentów nie odkryjemy całej głębi obecności Pana Boga w naszym życiu. I wiadomo, żeby ją przeżywać, trzeba mieć tę duchową więź. To, co powiedział na początku Maryi. Ale zarówno jedno, to, że jestem otwarty na to, żeby zobaczyć anioła, jak i to, że widzę tego anioła. Jedno i drugie jest potrzebne nam. Wewnętrzna postawa i zewnętrzny znak. Nie deprecjonujmy ani jedno, ani drugie.
Bo tak często robimy. Tak często robimy szczególnie w stosunku do wiary, w której jeden będzie podkreślał o tym, że to, co jest najważniejsze, to jest to, żebym pięknie klękał i w jaki sposób będę sobie układał w palce, kiedy je składam do modlitwy, i żeby się nie drapać, i żeby nie szturchać, i to jest najważniejsze. A drugi z kolei będzie mówił o tym, że jaki jest problem w tym, co będę klękał, co będę się starał o to, żeby w kościele się pomodlić. Przecież wielu jest takich miejsc, gdzie też można by było się pomodlić. I zarówno jedna i druga postawa nie odkrywa to, co jest jednością ciała i duszy. Uczmy się od Chrystusa, w jaki sposób On tą jedność przeżywa, w jaki sposób korzysta z tej jedności i w jaki sposób w sposób cielesny wyraża to, co wewnętrznie w nim się dzieje. W jaki sposób znaki Jego nie stają się tylko, w jaki sposób Jego działania nie stają się tylko znakiem, symbolem, ale stają się prawdziwym objawieniem Jego samego. Stają się tym, co buduje prawdziwą wspólnotę. Wspólnotę, którą przeżywamy ciałem i duszą. Na koniec, kiedy z dziećmi pierwszokomunijnymi omawiamy sobie rzeczy ostateczne człowieka, pytam się ich, z kim się spotykamy w momencie śmierci? I odpowiedź czasami brzmi: z Panem Bogiem. A ja się wtedy dopytuję, a dokładnie? I odpowiedź jest z Panem Jezusem. Dlaczego akurat z Panem Jezusem? Bo Pan Jezus ma ciało. Jesteśmy w stanie z Duchem Świętym i z Bogiem Ojcem spotkać się tylko przez Jezusa Chrystusa, przez Jego cielesność. Nawet w niebie to ciało jest nam potrzebne. Więc jeśli nie znajdziemy właściwego stosunku, właściwego docenienia swojej cielesności, właściwego przeżywania jej, właściwego objawienia się w niej, żeby ona nas prowadziła także do świętości, to w takiej sytuacji nie oczekujmy, że w niebie sobie poradzimy. Ale jeśli mamy takie pragnienie, prośmy Pana Boga. Niech On nam pokaże ten właściwy sposób współpracy, który nam otworzy niebo tutaj na ziemi, ale także otworzy nas na wieczność w niebie. O to prośmy Pana Boga w naszych modlitwach.